Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Łukasz, witam się z Wami na kanale po raz kolejny. Dzisiaj będziemy omawiać krótką książkę o związkach, zatem znowu tematy psychologiczne. Recepta na miłość, mikronawyki, które kształtują udany związek. To jest książka z serii 7 dni, czyli książki, które w 7 dni mogą zmienić Wasze życie, nauczyć czegoś nowego i już teraz powiem, że ta książka była dla mnie bardzo, bardzo cenna i nie mogłem się doczekać, aż się trochę w nią zagłębimy. Autorstwa Johna Gottmana i Julie Schwartz-Gottman. Oni są psychologami, są małżeństwem, mają bardzo duże doświadczenie, jeśli chodzi o pracę z parami i mają swoje Love Lab. W Love Lab można poczynić obserwacje tyle, że w obszarze funkcjonowania związków. Czasem już się nawet nic nie tli i na pierwszy rzut oka z dawnej miłości pozostał tylko popiół. Wystarczy jednak lekko dmuchnąć i wow, znów rozbłyska płomień. I o tym mniej więcej jest cała ta książka. Ale zaznaczę, że ona jest zarówno dla osób, które dopiero co chcą wejść w związek albo weszły w związek i ten związek jest świeży, jak i dla osób, które już w związkach są bardzo długo, od lat albo od dziesięcioleci nawet. Zatem jest to rzecz bardzo uniwersalna. Skupiamy się na 7 głównych rzeczach, ale pierwsza wiadomość, którą tutaj autorzy nam serwują, to jest to, że miłość nie wystarczy, żeby związek się udał. Miłość jest oczywiście bardzo ważna, jest zalążkiem, początkiem tego, że wchodzimy z kimś w bliskość, ale żeby związek przetrwał, to musimy go potraktować trochę jak ogród i pielęgnować go codziennie. I to mogą być drobne rzeczy, małe rzeczy, dlatego że diabeł tkwi w szczegółach jak zawsze. I to nie na jakichś większych rzeczach, eventach, wydarzeniach trzeba się skupiać w związku typu, nie wiem, ślub, zaręczyny, posiadanie czy nieposiadanie dziecka, psa. To właśnie szczegóły są najważniejsze i to do szczegółów powinniśmy przykładać największą wagę. I ta książka mnie utwierdziła w tym przekonaniu, bo zdawałem sobie z tego sprawę, czy też nauczyłem się tego na przestrzeni ostatnich lat, a najwięcej na przestrzeni ostatnich 2 lat. I w ogóle lektura tej książki mnie jakoś tak umocniła w tym, że kurde, robię bardzo dużo dobrze w tym moim związku pięknym. Mój partner też i też dzięki tej lekturze jeszcze bardziej doceniłem jego małe gesty w moją stronę. Mój partner w ogóle powiedział, że <laughs> po przeczytaniu tej książki stałem się dla niego milszy. Nie żebym był dla niego niemiły czy coś, ale faktycznie ta lektura jakoś mnie tak naprowadziła na to, że bardziej świadomie wykonuję pewne gesty, czułe gesty, czy jakieś gesty związane z obowiązkami domowymi, etc. No ale właśnie, pierwsza rzecz, o której oni tu mówią w tym pierwszym dniu, a każdy dzień macie podsumowany ładnie po rozdziale. Zaczepki. To jest najistotniejsza rzecz, na którą zwracają uwagę. Kiedy zaczepek nie ma już w związku i w relacji, to trudno będzie ją odbudować, ale nie jest to niemożliwe i niewykonalne. Zaczepki to są małe rzeczy, na przykład Jeżeli wasz partner westchnie, to możecie się domyślić, że coś to spowodowało i albo na to zareagujecie aktywnie, albo nie. Ignorowanie czegoś takiego może oznaczać, że jesteście zajęci cały czas swoim światem, swoimi zadaniami, obowiązkami, etc. I oczywiście nie zawsze trzeba na to odpowiadać, ale warto, dlatego że zbieranie takich małych rzeczy, ciągnięcie mini rozmów, wsiąkanie w świat tej drugiej osoby sprawia, że budujecie czy zbieracie taki worek doświadczeń wspólnych, który podczas jakichś kłótni czy niesnasków, kłopotów może bardzo się przydać. Odwzajemnianie uśmiechu, spoglądanie sobie w oczy w ciągu dnia, kiedy oczywiście jest się razem w pomieszczeniu. Jakieś przelotne dotykanie się, pocałunek lekki w usta, w policzek, cokolwiek. To wszystko jest istotne, hiperistotne. Nawet jeśli się wydaje, że nie jest. I są na to badania. I mnóstwo historii, które są opracowane, przejrzane. Ci autorzy widzą też mnóstwo schematów, jeśli chodzi o pracę z ludźmi w związkach i relacjach partnerskich. Co doceniam, to jest tutaj mowa o pracy z osobami hetero, jak i niehetero, z osobami LGBT, czyli pary jednopłciowe się tutaj też przewijają i to jest super, doceniam naprawdę, bo to jest kwestia, która mnie dotyczy i jak powiedziałem wcześniej, to też dodaje uniwersalności tej książce, każdy może z niej skorzystać. Bo jeśli chodzi o miłość, budowanie relacji, związku i partnerstwa, to jakby płeć, zwłaszcza ta kulturowa, nie ma znaczenia. Oczywiście można by się jakoś jeszcze zagłębić w ten temat, ale na razie pozostańmy przy tym, co dalej. A druga kwestia to są pytania, które są bardzo ważne, bo wiadomo, że my w swoim życiu ewoluujemy i będąc w związku też wzrastamy, dorastamy, sporo rzeczy się w nas zmienia i ważne jest, żeby nadążyć za swoją osobą, za sobą, jak i za swoją osobą partnerską, tak? Czyli zadawajmy doniosłe pytania w cudzysłowie. Doniosłe, czyli takie większe, takie, które zadaje się na początku randkowania, na przykład jakie masz marzenia, co chcesz zrobić w życiu, gdzie się widzisz gdzieś tam w życiu, albo jak ci jest teraz, z czym się mierzysz teraz, co ci przeszkadza, co cię cieszy, co cię faktycznie interesuje, albo jak zmieniły się twoje zainteresowania na przestrzeni ostatnich miesięcy czy nawet lat. Bo kiedy tych pytań nie ma, to możemy się obudzić trochę z ręką w nocniku, kiedy zacznie coś się między nami, między wami psuć i się zorientujemy, że hej, ja cię nie znam, tak? Ale dlaczego cię nie znam? Bo nie interesowaliśmy się sobą nawzajem. Nie zadawaliśmy tych pytań, jakoś się odsunęliśmy od siebie, jakoś to się wszystko rozwarstwiło. I potem przychodzi zdziwienie, którego można realnie uniknąć, jeśli jest ta inicjatywa zapytania, dowiedzenia się z jednej i z drugiej strony, hej, co u ciebie? Na co zwracają też autorzy uwagę, to jest to, że warto mieć dla siebie czas w ciągu dnia, nawet 10 minut, żeby dowiedzieć się, co się dzieje w życiu tej twojej osoby. W pracy, w szkole, no gdziekolwiek. I takie nadążanie za sobą jest bardzo ważne. I oczywiście są to trochę frazesy, ale kiedy już się wpadnie w związkową rutynę, to bardzo łatwo jest zapomnieć o tym wszystkim. A to dzieło stanowi taką fajną przypominajkę, jakiś budzik. Możecie dostać mały wake-up call dzięki Recepcie na miłość. I ja mam tak z moim partnerem, że my siadamy sobie często do kolacji razem do stołu i wtedy rozmawiamy. Nadrabiamy sobie nasz dzień, tak? Ja mówię co u mnie, on mówi co u niego i bardzo doceniam ten mały rytuał, bo tutaj jest sporo historii, relacji o tym, że jest wiele par, które mają dzieci, nawet nie jedno, a kilka. I wtedy jest o wiele trudniej zrobić coś takiego, bo cały czas mówi się o obowiązkach, o tym, co trzeba zrobić, kogoś wyszykować do szkoły, coś tam kupić, etc. I ta relacja, ten związek kończy się na wymianie listy zobowiązań, obowiązków, rzeczy do zrobienia i to jest ta cała rozmowa. I wtedy nie ma bliskości, nie ma seksu, wszystko się jakoś rozwarstwia i rozwapnia. No i co wtedy z tym począć, co z tym zrobić? Autorzy radzą, żeby na przykład zobaczyć, co ten drugi człowiek robi dla ciebie, dla tych dzieci, za co możesz go docenić. Była tu też taka fajna historia o parzeniu kawy. Był jeden partner, drugi partner. No i ci mężczyźni byli dla siebie od zawsze codziennie i ten jeden zawsze parzył kawę temu drugiemu, do czego ten się przyzwyczaił i nie zwracał już na to uwagi. Dopiero kiedy tego pierwszego zabrakło, zobaczył, że hej, coś tu się nie zgadza, nie mam kawy rano. Coś straciłem, coś tutaj mi umknęło może. I zaczął go doceniać za to, że myślał o tym, że robi kawę dla siebie ten jego partner i dla niego automatycznie. To jest ta rutyna, na którą zwracam uwagę też ja. Ale niektóre rzeczy mi umykają, to było to, co mi było potrzebne, żeby sobie uświadomić, że warto jest mówić dziękuję za małe rzeczy nawet. Warto jest mówić codziennie kocham cię, bo czemu nie? To nie takie trudne. <laughs> A naprawdę dodaję do tego worka wspólnych, miłych doświadczeń bardzo dużo. I też ta metafora z pielęgnowaniem ogrodu jest dla mnie hipercenna i lubię tak o tym myśleć, że podlewam rzeczy w naszym wspólnym ogrodzie. I tak przechodząc do rzeczy, które się robi rękami, to dotyk. Oni też mówią tutaj, cały rozdział jest o tym i też zwracają uwagę, jak bardzo to jest ważne. Osoby, które częściej się przytulają, dotykają, częściej uprawiają potem seks i ta bliskość jest taka naturalna. Plus mówią tutaj o badaniach na temat całowania i przytulania się i takie minimum, żeby hormony zaczęły działać. Całowanie 6 sekund, przytulanie się 20 sekund i wtedy wasz mózg wyrzuca oksytocynę, etc. I ostatnio się z moim partnerem śmialiśmy, bo się zastosowaliśmy do tej metody, <laughs> żeby sprawdzić, czy faktycznie to działa. I powiem wam, że działa. To jest super. Dalej jest mowa o konkretnych prośbach, czyli o takim artykułowaniu swoich potrzeb, bo wasz partner, partnerka, osoba partnerska się nie zawsze domyśli, o co wam chodzi. Więc ci autorzy, nie będę wam streszczał wszystkiego, bo sobie przeczytacie, ale konkretne prośby, konkretne pytania, nie wiem, jakieś rzeczy, których potrzebujecie, one muszą wybrzmieć jasno i klarownie w waszej rozmowie. To musi być komunikat, który nie będzie atakujący oczywiście. Jeżeli jakiś dotyk wam się nie podoba na przykład, to powiedzcie, że wam się nie podoba. Jeśli coś wam się zmieniło, to powiedzcie, że wam się zmieniło. Potrzeby to jest rzecz bardzo indywidualna i ta druga strona nie zawsze się domyśli, o co chodzi. Bo wy macie swoje sposoby komunikowania potrzeb albo niekomunikowania. Też to wynika pewnie z doświadczeń rodzinnych, albo nie wiem, ktoś was kiedyś skrzywdził i ta druga strona musi wiedzieć, jak was obsłużyć, że tak to ujmę. I wy też powinniście nauczyć się, jak obsłużyć tę drugą stronę, żeby to działało tak, jak trzeba. Bo nikt nie siedzi w waszej głowie, mimo że byłoby to o wiele prostsze i zdaję sobie z tego sprawę. Jeszcze jedna rzecz, o której oni tutaj piszą, to jest termin randki, czyli rezerwowanie czasu dla siebie w ciągu tygodnia. I ta randka powinna być nieprzesuwalna. Nic nie powinno zburzyć waszych planów, gdzie będziecie spędzać czas wspólnie. I to nie powinno być coś, co wam wypełni czas, typu oglądanie filmu, serialu czy kino, bo to nie jest coś, co was jakoś w pełni angażuje tak nawzajem. Mimo że miło jest pójść do kina razem, no nie ukrywam, też to robimy, tak? Ale tutaj chodzi bardziej o to, że spędźmy czas wspólnie, poróbmy coś razem, co nas zbliży do siebie. Kolacja w restauracji jest takim fajnym rozwiązaniem, chociaż to też nie musi być wyjście, które wiąże się z opłacaniem czegoś i z wydawaniem pieniędzy, bo tutaj była historia pary, która w pandemii miała dzieci, ale co jakiś czas wychodzili sobie robić ognisko przed domem, bo mieli ogródek i dzieci miały jakby zakaz wstępu, a oni spędzali wtedy czas, mieli randkę, nieważne czy padał śnieg, czy padał deszcz, czy było okropnie na dworze, oni byli razem, mieli wyznaczony czas dla siebie, żeby pielęgnować to, co ich łączy, co dla nich jest ważne, podtrzymywali w ten sposób swoją bliskość. Dla mnie to było piekielnie inspirujące czytać to wszystko. Ostatnia porada to jest taki dziennik drobiazgów, czyli miłych, dobrych rzeczy, które się wydarzają między wami, czy w ciągu dnia. Notowanie sobie tego, co partner dla was robi właśnie, to też jest świetna sprawa, żeby mieć świadomość tego, że kurczę, jestem w dobrej relacji. <laughs> Nie wszystko jest złe. Oczywiście dużo tutaj było też o kłóceniu się, kłótniach różnego rodzaju, o takich niefajnych komunikatach, które można zmienić, żeby nie urazić tej drugiej strony, a raczej zakomunikować to, że hej, jestem dzisiaj zły, zezłościłam, zezłościłem się na to, bo zrobiłeś to w ten sposób. I ja bym tej książce i tym komunikatom tutaj zaufał. Oczywiście można to jakoś przerobić po swojemu i nie musicie posługiwać się językiem podręcznikowym i książkowym, żeby to nie brzmiało jakoś super nienaturalnie. Ale uważam, że z takimi książkami warto sobie pracować i wziąć coś z tego i jestem przekonany, że z tego coś dla siebie zabierzecie i zostanie to z wami na długie lata, bo ze mną na pewno. Co też ważne, to oni tutaj zaznaczają, że to wszystko, cała ta wiedza i ogólnie ich praca nie zadziała w związkach patologicznych, w których jest przemoc fizyczna, słowna, psychiczna, etc. Ta książka tego nie dotyczy, bo to już jest zupełnie inna kategoria radzenia sobie z relacją i wtedy warto udać się do psychologa, psychoterapeuty, do kogoś, kto będzie mógł pomóc, pewnie się raczej uwolnić z takiej relacji. To jest konkretnie dla par, które się kochają, ale może coś chwilowo idzie nie tak, albo o czymś te pary zapomniały. Zatem ta treść może pozwolić sobie przypomnieć, bo też był tutaj taki piękny fragment o wracaniu do tego, hej, ale przypomnij sobie, kiedy się poznaliście, za co polubiłeś, polubiłaś tę drugą osobę, co was przywiodło do siebie. Wydobądź to na światło dzienne, przypomnij sobie, dlaczego jesteś, czy też zdecydowałeś się na to, żeby wejść w tę relację, związek. I to, co oni pisali tutaj, to było magiczne. Dajcie znać, czy jesteście w związkach, ile lat jesteście w związkach, czy wam się udaje, czy macie jakieś mini problemy. Może ta książka wam się przyda. Mój partnerze, jeśli to oglądasz, to wiedz, że cię kocham i doceniam. Wyzwanie dla was, powiedzcie też to swoim osobom partnerskim, partnerom, partnerkom, Niech wiedzą, że jesteście wdzięczni za to, że wasz związek trwa. Ja wam polecam tę książkę i wszystkie inne z tej serii i znajdziecie oczywiście link w opisie do książek wydawnictwa MT Biznes. Dziękuję im też za współpracę, kooperację przy tej serii. A jako że ja sam udaję się na psychologię, to będę czytał więcej tego typu rzeczy, książek, treści, będę przyswajał to wszystko, bo mnie to od lat ciekawi i w końcu będę to mógł jakoś bardziej poeksplorować. Zostawcie łapkę w górę, jeśli materiał Wam się podobał i subskrypcję oczywiście też zapraszam również na moje kolejne filmy i do poprzednich filmów. Dzięki, że jesteście, wpadnijcie na mój Instagram TalkingCloud i do zobaczenia w kolejnym materiale. Ściskam Was, całuski, miłość to nie wszystko, miłość nie wystarczy, nad związkiem trzeba pracować, pamiętajmy o tym i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pa!